Ciccone, czy jak to się poprawnie wymawia, no to byłby niewygodny rywal, bo z jednej strony nie jest to żadna gwiazda, ale z drugiej strony ma bardzo dobry rekord i trudny rywal, czyli teoretycznie możesz tylko stracić, jakbyś niestety, jakby ci się nie udało go pokonać.
Czy no trzeba, jakby powiedzieć, walczyć, tak, no jak marzę o UFC i jakby to jest moim celem, no i jeśli mam walczyć w UFC, to muszę wygrywać z każdym. Muszę wygrywać z przeciwnikiem, który jest wyżej notowany, który jest mniej notowany, który ma więcej do stracenia bądź mniej. No, na papierze wygląda w tej walce, że ja mam, jakby powiedzieć, więcej do stracenia, ale no to co, mam się nie bić i co, i czekać na zbawienie? No nie, no, podejmuję rękawice, trzeba walczyć. Za miesiąc jest walka, myślę, że będę gotowy.
O UFC pogadamy za chwilę, a chciałem jeszcze sprostować, bo ostatnio na różnych portalach pojawiały się informacje, że masz się związać z organizacją FEN. Jakbyś mógł to skomentować.
Znaczy, no rozmowy, jakby powiedzieć, były, myślę, że nadal są, ale no, w małym stopniu zaawansowania moim zdaniem, jakby powiedzieć, to organizator i jakby powiedzieć działacz powinien zabiegać o mnie i starać się ze mną spotkać, jakiś kontrakt przedstawić, jakąś propozycję, a zostało tylko na razie, jakby powiedzieć, fajnie by było, że się będziesz bił, o może to bij się u nas, ale no co dalej za tym nic nie idzie, no ja potrzebuję jakichś konkretów. Także no, do tych konkretów nie doszło. Gala FEN też ma być za miesiąc, no ja bym wolał już, jakby powiedzieć, znać przeciwnika i znać termin. No, nie podpisałem, nie zostało, jakby powiedzieć, ze mną nic podpisane, jakby powiedzieć, powiedziane w ten sposób, że może być to zobowiązująca rozmowa. No także no, rozmowy były, ale no, jakby powiedzieć, do niczego większego nie doprowadziły.
A ty jesteś sam dla siebie menadżerem?
Znaczy, no nie, no pomaga, Mirek mi pomaga tutaj, mam też paru chłopaków tutaj w Polsce, którzy starają się mi pomagać, reprezentować mnie. Jakby powiedzieć, w PLMMA idzie mi dobrze, są ściągani zawodnicy, jakby powiedzieć, wysokiej klasy. Jestem zadowolony. Mirek powiedział, że w tym samym czasie robi galę we Włocławku, dużą galę. Ja, no pewnie, no to super. No, jak tam miałem się bić, a to dlaczego w tym samym terminie nie zawalczyć tutaj? Dwa, że no to była jedna z opcji ten FEN i teraz, jakby powiedzieć, zawsze no, PLMMA, jakby powiedzieć, stawia przede mną wyzwania i ja staram się jakby je podejmować.
Czyli tu już z KSW tu już nie masz absolutnie żadnego kontraktu, nic cię nie trzyma.
Nie. 2 lata temu, półtora roku temu wygasł mi kontrakt, także już nic mnie nie trzyma. Nadal się kumplujemy, przyjaźnimy, jesteśmy, jakby powiedzieć, w dobrej komitywie. Rozeszliśmy się, jakby powiedzieć, w zgodzie. Nie jest powiedziane, że nigdy jeszcze na KSW nie zawalczę.
Ale nie jestem związany z Federacją KSW już w ogóle.
Po twojej porażce z Piotrem Wawrzyniakiem na Promak wielu mówiło już, żebyś sobie odpuścił, że nie ma sensu dalej walczyć. I powiedz, jak znalazłeś po raz kolejny motywację po porażce, żeby tam wrócić i to na zwycięską drogę?
Znaczy, po porażce, no niestety, ta porażka się zdarzyła i ja byłem święcie przekonany, że, no, znaczy przekonany, bo tak było, no, to była moja wina, ja źle się przygotowałem, nie miałem siły się bić, nie miałem wytrzymałości na pełne 3 rundy, dlatego poszedłem ostro na tyle, ile mogłem w pierwszych rundach i nie dało to skutku, dlatego przegrałem. No, trenowałem się, jakby powiedzieć, wtedy sam. Wiedziałem, gdzie popełniłem błędy, wiedziałem, że nie jestem przygotowany na 3 rundy, także ci, co mówili, żebym sobie już darował, mieliby rację, gdybym zrobił wszystko tak, jak trzeba i by mi nie poszło, no to wtedy bym, tak, rzeczywiście coś jest nie tak, to może rzeczywiście już starczy, bo nie mam siły, ale wiedziałem, że źle zostało coś zrobione i dlatego tak to wyglądało.
Witam serdecznie w pierwszym odcinku naszej szkoły. Nazwaliśmy to wszystko roboczo Zostań Mistrzem, bo jeżeli wykorzystacie kiedyś w walce o mistrzowski pas jakiejkolwiek federacji, którąkolwiek z technik, które my sobie dzisiaj tutaj prezentujemy i w naszych wszystkich odcinkach szkoleniowych, to wtedy pamiętajcie, że musicie odpalić mi 10% z tej mistrzowskiej garzy. Także zostajemy w szkole Zostań Mistrzem. Mam nadzieję, że które z tych informacji, czy to stójka, zapasy, czy clinch, ja będę pokazywał takie rzeczy, które nie biorę z kosmosu, a które gdzieś udawało mi się robić podczas kariery sportowej, czy na treningach, także takie troszeczkę praktyczne MMA, może niektóre elementy mniej widowiskowe, ale wszyscy ci, którzy trenują sporty walki na co dzień, myślę, że docenią. Zaczynamy sobie od stójki, tradycyjnie będziemy przechodzić w każdym odcinku przez różne płaszczyzny walki. Raczej nie będę chciał koncentrować się na pojedynczych akcjach, a będziemy sobie to rozwijać o całe kombinacje zwane potocznie drillami. Razem ze mną Jacek Trofimiuk, gwiazda warszawskiej Copacabany. I zaczynamy sobie. Zaczynamy sobie od jednej rzeczy, którą chcę, żebyśmy sobie omówili. Z racji tego, że wszyscy dobrze wiemy, że w MMA ten dystans różni się troszeczkę niż w walce tylko na pięści, czy w walce tylko na kopnięcia. Musimy być świadomi, że parter może pójść do nóg, może łapać, więc też ten boks troszeczkę jest bardziej koślawy, bardziej wydłużony i bardziej cepowaty, tak? Jak oglądamy walki bardzo często mistrzowskie tytuły, to gdzieś eksperci od boksu mogliby się mocno złapać za głowę, że to nic nie ma wspólnego z szermierką na pięści. A my sobie dzisiaj spróbujemy skrócić dystans unikiem. Wszyscy w większości znamy na lewy prosty unik, hop na zewnątrz, tak? Zwykła kiwka, przygotowana, wiadomo, noga, rotacja, nie będziemy się zagłębiać w detale, bo to wszystko oczywiście potraficie. O, ale dalej po kiwce oczywiście mam wiele możliwości kontrataku i zawsze jestem sekundę do przodu. Tyle, że cały czas utrzymuję względnie dystans możliwy dla rywala do obrony, więc jeżeli ja po kiwce będę chciał atakować, on może zdążyć postawić gardę. Jeżeli ja po kiwce będę chciał hop, wchodzić do nóg, jest w stanie cały czas zdystansować, tak?
Nie daj Boże, jak kiwnąłem, hop, a partner po lewym prostym wchodzi do nóg. To cały czas mamy ten dystans dosyć długi. Zmieni się troszeczkę nam dystans walki, możliwości rozwiązania i zaskoczenia rywala, jeżeli na nasz unik zrobimy sobie z przekrokiem. Może nie stopa w stopę do rywala, troszeczkę na bok, kiwamy, razem prawa noga idzie sobie do przodu, pach, na zewnątrz pozycji. Bardzo prosta sztuczka, hop, jeżeli złapałem rywala, pyk, kiwam sobie, hop, kiwkę, którą wszyscy znamy z miejsca, robimy sobie z przekrokiem, pyk. I nagle okazuje się, że możliwości teraz do walki, hop, do dystansu, do rozwiązań mam zdecydowanie więcej. Polecam sobie na początku, żeby ćwiczyć troszeczkę tą kiwkę. Zrobimy w tył. Cofasz krok, dobra, ja sobie idę, pyk, powoli, powoli. Raz prawy, raz lewy do przodu. Idziemy, kiwamy, bijemy tam, gdzie jest głowa. Na wypadek, jak popełnię błąd, to przynajmniej partner będzie wiedział, hop, że jest źle, ok? I możemy to sobie rozwijać oczywiście. Tu jest fajna rzecz, pa! Kiedy partner po przestrzelonym będzie wracał ręką do głowy, zobaczcie, ile jest miejsca, ile jest luki, jeżeli chce na korpus, na korpus, ale polecam szczególnie w małych rękawicach wkręcać takiego lekkiego cepa nad barkiem, bo w momencie, kiedy ręka wraca, hop, ba! Jest miejsce, aby trafić dobrze mocno na szczękę. Jeżeli po ciosie chcę rozwiązywać dalej, to mam wszystko w dystansie do tego, aby wybrać. Czy wybrać jedną nogę, hop, czy wybrać z głową do środka jedną nogę, czy jak chcę, jak się uprę po kiwce na zewnątrz, przepraszam, po kiwce na zewnątrz, hop, czy wybrać dwie nogi. Możliwości do sprowadzenia jest wiele. Moja ulubiona po ciosie, hop, pyk, z głową do środka, zastawiam nogę wykroczną, wybieram nogę wykroczną, hop, i rotacyjnie, hop, hop, sprowadzam walkę do parteru. A co dalej, ok? Jak skontrolować pozycję? To wszystko w kolejnym odcinku. Ćwiczyć!